Wuxi, miasto założone trzy tysiące lat temu, zdobyło przydomek perły jeziora Tai. Miasto, w którym, jak mówi jego nazwa, nie ma cyny, leży nad brzegiem trzeciego co do wielkości jeziora Chin. Wyruszamy w krótki rejs po jeziorze niewielkim stateczkiem wycieczkowym. Tai Hu znaczy po chińsku dosłownie Wielkie Jezioro. Jego powierzchnia wynosi dwa tysiące czterysta dwadzieścia kilometrów kwadratowych. Tai Hu daje zatrudnienie wielu rybakom. Poławia się tu między innymi kraby, a po jeziorze pływa spora flota statków rybackich. Bardzo malowniczo wyglądają zakotwiczone na jeziorze dżonki. Tai Hu nie jest zbyt głębokie, średnia głębokość to około dwa metry. Przez most Changchun ciągną turyści na punkt widokowy. Jest tu szczególnie pięknie, gdy kwitną setki wiśni, co ma miejsce w marcu i na początku kwietnia. Półwysep Yuan Tuchu, czyli Głowa Żółwia, to park krajobrazowy i doskonały punkt widokowy na jezioro, stare dżonki i wyspy. Tai Hu to również żegluga towarowa, ale najczęściej spotykane są statki rybackie i turystyczne. Zakotwiczone dżonki z rozwiniętymi żaglami stają się łupem obiektywów aparatów fotograficznych, bo to taki typowy chiński widok. Wzdłuż brzegów jeziora rozciągnięte są zapory przeciwglonowe. W dwa tysiące siódmym roku z powodu zakwitu glonów ogłoszono stan klęski żywiołowej, ponieważ jezioro dostarcza wody pitnej dla trzydziestu milionów mieszkańców, w tym dla miliona w Wuxi.
Władze starają się oczyścić wody jeziora, co jest bardzo trudne, ponieważ nad jego brzegami znajduje się wiele zakładów przemysłowych. Jezioro posiada około dziewięćdziesięciu wysp. Te trzy wyspy widoczne na horyzoncie to wyspy Sanshan. Obszar wysp jest chińskim geologicznym parkiem narodowym. Uważa się, że dzisiejsze jezioro Tai powstało na skutek odcięcia od morza laguny w epoce holocenu. W dewonie w rejon jeziora uderzył meteoryt, tworząc krater, którego ślady do dziś są zachowane. Jezioro słynie również z unikalnych porowatych formacji wapiennych, które były wykorzystywane do tworzenia ogrodów chińskich, między innymi w Suzhou i w Pekinie. Kamienie z Tai Hu znajdują się między innymi w Zakazanym Mieście i w Pałacu Letnim. Nasz krótki rejs po jeziorze dobiegł końca i choć widzialność nie była dziś najlepsza, to antyczne chińskie dżonki wyglądały w tej mgle bardzo malowniczo.